Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 25 kwietnia, godzina 7:40. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech najciekawszych moim zdaniem parach walutowych. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara, jako rynku dominującego w stosunku do pozostałych par. To, co możemy zauważyć, to to, że tutaj moja poprzednia teza o istotności poziomu 1,3828 znalazła potwierdzenie w rynku. Tam bodajże świeca, która tutaj, to była świeca przed 2 dni, o której wtedy mówiliśmy sobie, gdybyśmy powyżej tego zakresu, zakładałem, że rynek się cofnie poniżej 1,3828, tak też się stało. Przede wszystkim rynek czekał na wczorajsze wystąpienie Mario Draghiego. No i generalnie nie dowiedzieliśmy się niczego nowego ze słów prezesa Europejskiego Banku Centralnego, a mianowicie Mario Draghi ma przygotowane trzy scenariusze. Dwa z nich zakładają mniejsze lub większe luzowanie, czyli albo LTRO, albo obniżenie stopy depozytowej do ujemnego zakresu. Czyli generalnie nic nowego, rynek tutaj nie zareagował jakimiś mocniejszymi spadkami. Niemniej widać jakąś ostrożność w graniu na umocnienie euro, co jakby naturalne jest, ponieważ Mario Draghi odniósł się również do wyceny wspólnej waluty. No i znalazło potwierdzenie to założenie, że mocniejsze euro będzie oznaczać ruchy ze strony Europejskiego Banku Centralnego, także ten potencjał zwyżkowy na parze, a na pewno potencjał wyjścia powyżej 1,3941, no w tej chwili jest bardzo ograniczony, raczej tutaj lokalnie zakładałbym, że może być maksymalnie zakres 1,38, 87 i nie wydaje mi się, żeby tutaj rynek zdecydował się na zagranie wyżej, które jest jakby mało prawdopodobne z uwagi na stanowisko Europejskiego Banku Centralnego, no oraz na ostatnie wydarzenia ostatnich godzin, czyli wydarzenia związane ponownie z Ukrainą, którą równie dobrze możemy sobie obserwować przez pryzmat wycen rubla. Rubel, jak Państwo widzą tutaj, nie zareagował mocno na wczorajsze doniesienia i tak naprawdę trochę paniczną reakcję na europejskich parkietach. Na złotym również, bo do złotego zaraz jeszcze wrócimy, tak nie będę o nim w tej chwili jeszcze mówił. Niemniej tutaj wydaje się, że i te napięcia miałyby się zmaterializować na przykład przez weekend, chociaż to jest mało, wydaje mi się, że mało prawdopodobne, ponieważ takie deklaracje, że to już jest kwestia paru godzin, obserwujemy przynajmniej od miesiąca. No w skrócie, Rosjanie rozpoczęli kolejne ćwiczenia na granicy rosyjsko-ukraińskiej. Dwa słowa Putina o zagrożeniu dla Rosjan na Ukrainie, czyli po ostatnich swoich zamieszkach i z ich śmierci siedmiu separatystów. No, część rynku odebrała to jako zapowiedź tradycyjnie konfliktu. No widać, że sam rynek jeszcze w dużej swojej mierze tak nie wycenia tych słów. Jeżeli tutaj doszłoby do jakiegoś zaostrzenia tutaj ostatnich wydarzeń, to prawdopodobnie pierwszym sygnałem byłoby wybicie zakresu 35,90 i ruch w kierunku 36,32. No niemniej jak widać w tej chwili tego jeszcze nie ma, także no, rynek zachowuje jakąś wstrzemięźliwość w stosunku do ostatnich wydarzeń na wschodzie. W przypadku złotego to też było ciekawe, ponieważ widzieliśmy generalnie praktycznie zerowe zainteresowanie polskimi danymi fundamentalnymi. Ja je wczoraj tutaj w komentarzu opisałem trochę dokładniej. Jak widać, to znalazło to potwierdzenie nawet w sprzedaży detalicznej, czyli przesunięcie świąt Wielkanocy w stosunku do poprzedniego roku powoduje to, że w tej chwili ta sprzedaż zostanie rozłożona na marzec, kwiecień, a nie głównie na marzec, jak to było w 2013 roku. Spadek bezrobocia, stopy bezrobocia z 13,6 do 13,5 naturalne, ponieważ rozpoczyna nam się sezon robót tymczasowych, także ta stopa bezrobocia prawdopodobnie jeszcze trochę spadnie do okresu letniego. Nie jest to jakby jakieś potwierdzenie tutaj znaczącego odbicia gospodarczego, a jedynie tradycyjna cykliczność naszej gospodarki. Ukraina tak naprawdę tutaj wydarzenie na Ukrainie spowodowało wygenerowanie tej świecy spadkowej na złotym, czyli sesja wzrostowa na euro-PLN-ie. Podeszliśmy pod zakres około 4,20. Tutaj widać, że no wydaje mi się, że raczej nie powinniśmy do końca tygodnia przez to ostatnie kilkanaście godzin przebić tego zakresu i raczej zakładałbym, że rynek zdecyduje się na zamknięcie świecy tygodniowej gdzieś pod tym zakresem. Ewentualne naruszenie w przyszłym tygodniu 4,20 skutkowałoby prawdopodobnie ruchem w kierunku 4,21, 4,21,2, 21,90, także no, gra trochę tutaj wydaje się, że tak zwana warta świeczki. Niemniej złoty wydaje się dość stabilny i przede wszystkim to, co w tej chwili nam ciąży, to Ukraina. Jeżeli temat Ukrainy zostanie znowu zepchnięty trochę na dalszy plan, to prawdopodobnie zobaczymy tu jakąś lokalną korektę. Ostatnią parą jest dolar do jena. Dolar do jena, który jest dość ciekawy, ponieważ już tutaj widzieliśmy wyjście górą, już były mocniejsze ruchy, tymczasem powróciliśmy w zakres konsolidacji, no i od dołu jest to 101, 25, 26 i 172. Od góry tak naprawdę mamy parę zakresów, ten lokalny najbliższy to 102,66, ten dalszy to generalnie 103,5. Także tutaj konsolidacja prawdopodobnie będzie kontynuowana.
W dużej mierze ta konsolidacja, jak Państwo widzą, wynika z zachowania indeksu Nikkei. Przede wszystkim wydaje się, że to jest taki czynnik generujący główne ruchy na tej parze. Także kiedy dany impuls się kończy, przy jakim wsparciu bądź przy jakim oporze, to należy już wnioskować z zachowania indeksu Nikkei, do którego Państwa gorąco, gorąco zachęcam. Dziękuję za uwagę.